Siemanko, siemanko, na tym filmiku opowiemy sobie o taktyce 4-3-2-1, czyli taktyce, która znana jest z poprzedniej wersji gry, czyli z FIFA 23, gdzie praktycznie chyba każdy pro zgrał tą taktyką i połowa graczy również ją wykorzystywało, gdyż była bardzo skuteczna. W EA Sports FC 24 również ta taktyka się świetnie sprawdza, dlatego o niej sobie dzisiaj opowiemy, jak ustawić tą taktykę, jakie dać wytyczne dla zawodników, dla zespołu i jakich zawodników również dobrać do drużyny, żeby ta taktyka świetnie się sprawdzała. Ale zanim zaczniemy, szybkie słowo od sponsora naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, U7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. A więc jak widać tutaj na załączonym obrazku, mamy tutaj taktykę 4-3-2-1, gdzie mamy czterech obrońców, trzech pomocników i trzech zawodników odpowiedzialnych za atak. Aczkolwiek tak nie do końca, ponieważ jeden z tych pomocników również będzie się często dołączał właśnie do formacji ofensywnej. W tym przypadku będzie to właśnie lewy pomocnik, czyli w moim przypadku Banini. Także składając sobie skład, musimy wziąć pod uwagę, że jeden z tych pomocników powinien być bardziej nastawiony na atak, a dwóch zawodników pomocy powinno być równie dobrych i w ataku, i w obronie, aczkolwiek tutaj w moim przypadku na przykład Roy Keane to jest osoba, która bardziej skupia się na defensywie i na zabezpieczaniu właśnie własnej bramki. De Jong jest takim zawodnikiem bardziej box to box, który też czasami będzie podchodził do pola karnego przeciwnika, aczkolwiek to nie będzie jego główne zadanie. Od tego będą zawodnicy właśnie z przodu i ten lewy pomocnik w środku. Jeżeli chodzi o atak, no to wiadomo, napastnik, tutaj w zależności jakiego macie, może być to ktokolwiek, skrzydłowi najlepiej jakby byli w miarę szybcy, czyli tak około 90 tempa bazowo, żeby mieli. Jeżeli chodzi o obrońców bocznych, tutaj również przynajmniej te 90 tempa no jest wskazane, zwłaszcza że w tej grze na chwilę obecną bardzo skuteczne są ataki właśnie skrzydłami. Sami pewnie już nieraz doświadczyliście straty bramki właśnie po rajdzie skrzydłem i dograniu gdzieś tam do środka pola i strzelaniu do pustaka, także tutaj ci obrońcy na bokach muszą być bardzo szybcy, żeby nadążać za bardzo szybkimi skrzydłowymi przeciwnika. No i przede wszystkim kluczowa jest ta jedna pozycja na środku pomocy, czyli pomocnik defensywny, skupiony głównie na defensywie. On nie musi się w ogóle angażować do ataku, od tego jest formacja ofensywna, a ten zawodnik musi być bardzo dobry w obronie i mieć wysoką pracowitość przede wszystkim w obronie. Takich zawodników jest multum, także mógłbym wymieniać tutaj bez końca. Ja trafiłem Roya Keane'a z paczki z ikoną, dlatego na razie nim sobie pykam i jest moim zdaniem, jak na tą chwilę jeszcze, na ten etap gry, całkiem przydatny właśnie w tej roli. Jeżeli chodzi o konstruowanie akcji, można to robić na różne sposoby. Tutaj mamy i duże opcje w ataku, jeśli chodzi o skrzydłowych. Możemy grać skrzydłami, jak i również środkiem, gdyż ten środek, jak sami widzicie, również jest dosyć gęsty. Także tutaj również środkiem pola można ładnie sobie tutaj tiki takie urządzać i w ten sposób konstruować sobie akcje. Aczkolwiek możliwości jest bardzo dużo, zwłaszcza z jednej strony boiska, czyli w moim Przypadku to będzie prawa strona boiska, gdzie mam właśnie wytyczne na prawego obrońcy, również ustawione tak, żeby się dołączał do ataku. Dlatego zazwyczaj tą stroną częściej przeprowadzam właśnie ataki na bramkę przeciwnika, aczkolwiek lewą stroną również od czasu do czasu to robię, żeby nie być schematycznym dla przeciwnika i nie dać się po prostu złapać w jakiś właśnie taki schemat, który jest łatwo odczytany przez przeciwnika. Dlatego warto grać właśnie na różne sposoby, i skrzydłami, i środkiem, w zależności oczywiście od sytuacji i od ustawienia przeciwnika na boisku. Jeżeli chodzi o wytyczne, to jeżeli chodzi o obronę, mamy tutaj styl gry zrównoważony, szerokość 50, głębokość na 70 ustawiona. Jeżeli chodzi o atak, mamy konstruowanie akcji, tutaj jest styl zrównoważony, stwarzanie szans, bezpośrednie podania, szerokość mamy tutaj 30, czyli bardzo, bardzo wąsko, zagęszczanie szesnastki mamy tutaj 6 kresek i rzuty rożne i wolne po jednej kreseczce. I teraz bardzo ważne, oczywiście kluczowe są wytyczne dla zawodników. Jeżeli chodzi o naszego napastnika, zostawiamy mu tutaj tylko trzymaj się środka i nic więcej tutaj nie zaznaczamy. Jeżeli chodzi o lewego skrzydłowego, mamy tutaj trzymaj się środka i zostawaj z przodu. Jeśli chodzi o prawego skrzydłowego, mamy tutaj trzymaj się środka i wracaj do obrony. Następnie pomocnicy. Ten lewy pomocnik, który będzie się angażował bardziej do ataku, mamy tutaj go praktycznie na wszystkim zrównoważonym, tak jak jest wyjściowo. Jedyne co zmieniamy tutaj na krycie skrzydła, upewnijcie się, że to jest ustawione. A jeżeli chodzi o tych dwóch pozostałych pomocników, czyli ten środkowy, zostawaj z tyłu, krycie środka i to samo przy tym prawym pomocniku również, zostawaj z tyłu i krycie środka. Jeżeli chodzi o lewego obrońcę, zostawaj z tyłu i mieszany atak, tutaj nie zmieniamy nic, oprócz tego zostawaj z tyłu. Prawego obrońcę zmieniamy na zrównoważony atak i obieganie. Obrońców jak zwykle zostawiamy w spokoju, nic tutaj nie zmieniamy, a bramkarzowi dajemy wychodzi do wrzutek i wybiegający, żeby też częściej wychodził właśnie z linii bramkowej i łapał dośrodkowania. Oczywiście dodatkowym atutem dla bramkarzy będzie właśnie umiejętność wychodzenia z bramki bądź wychodzenia do wrzutek. To oczywiście będzie dodatkowy atut, aczkolwiek też nie jest wymagany. Tak więc słuchajcie, tak wyglądają właśnie te ustawienia. Tutaj w międzyczasie puszczę kilka klipów, tak żebyście mogli zobaczyć kilka akcji, które ja konstruowałem podczas niektórych moich meczy. Naprawdę taktyka się sprawdza, aczkolwiek jak przy każdej taktyce trzeba nabrać wprawy do zachowania się zawodników właśnie na boisku z tymi wytycznymi, także nie przerażajcie się, jeżeli przez pierwsze 2-3 mecze nie będzie wam dokładnie szło tak, jakbyście chcieli, ponieważ jak z każdą taktyką trzeba do niej przywyknąć. Niektórzy mają swoje przyzwyczajenia z innych taktyk, zagrywają piłkę w ciemno, a nie na tym polega granie inną taktyką. To każda taktyka sprawia, że musimy się troszeczkę nauczyć. Tak jak w prawdziwym zespole, trzeba się do tej taktyki przyzwyczaić, nauczyć kilku schematów i na pewno z czasem będzie coraz lepiej. Także życzę wam powodzenia w meczach. Na dziś to tyle. Dzięki. Trzymajcie się. Na razie.